Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Kajma i witam was na returningu Bożym! Między przerwami, co się stało wczoraj, co się wydarzyło wczoraj. Zrobiłem coś na wiwat pewnej osoby. Zobaczcie sami. Mamy go w pamięci. Był naszym przyjacielem. Wyciągnął nas od Bulita i jego chłopców. Nie zabili nas. Doda- dali nam tylko wpysk, jak to nasz Diego powiedział. Po czym powiedzieliśmy mu, żeby spierdalał. I poszedł sobie, kurwa, do dolnego miasta. Jak już wróciłem, Diega już nie było. Diego uciekł z miasta. Został porwany przez Szymka. Zabity, zgwałcony i wydupcony bez spodni. Obrabowany, kurwa, z człowieczeństwa i obrażony, kurwa, na nas. Minuta ciszy dla Diega chyba się należy. Diego! Przyjacielu! Ja pierdylam, mamy Diega. Nie było go. Obraził się na nas. What the fuck, man? Co jest, kurwa? No wyciągaj ten miecz! No kurwa, uderz mnie, a nie obiegaj! Znaczy, coś czuję, że się wypierdolę, nie? Na pewno. Ej! Nie! No nie! Kurwa! No ja pierdolę. No chuj do dupy z tymi orkami spierdol. No walcz, kurwa, z nimi, jak ich osiemdziesiąt jest ich, kurwa. No. O, siema, kurwa. I zaraz będą moi ulubieńcy, jaszczoroczłeki, które są, kurwa, nie do zablokowania i normalnego pokonania. Yo, yo. Uwaga, uwaga, magik z tej strony. Lecę po frugo, bo jestem nawalony. Łatwo! Kurwa jest! <laughs> Czekaj, a nie, to szpada. No nie! <laughs> No nie, to szpada! Jaki zawód sercowy, kurwa nie! A dobra, a dobra, mam miecz. W sumie, pamiętam, jak kiedyś mówiłem, że jest słaby smogożywieniec i, i jest bez sensu final bossem. No potem, potem przyszedł Likier i powiedział mi, że tak, no to my go tam podkręcimy. No i podkręcili go tak, że się go kurwa zabić nie da.
E, Kajma buguje filara, kurwa, jak on sam tam wchodzi. Dobra, zabiję żonę. Ej, pójdę siedzieć, kurwa, zabiję żonę. Poważnie, już możecie dzwonić po psy. No Boże święty, no kurwa, no dać coś babie pierdolonej, zawsze to jest to samo. Kurwa mać, kupiłem jej telefon. Trafiliśmy na okazję telefonu. Kurwa, z tysiąca złotych na pięćset złotych, zajebisty telefon. Chuj spadł jej, kurwa, po tygodniu, kurwa. Ja pierdolę. No nie, no i wierzę w to, kurwa. Chuj, raz kupiłem jej telefon, do dzbanka, kurwa, wrzuciła telefon. Czajcie, kurwa, do dzbanka, no jak to, kurwa, można? Nie wiem, kurwa mać, po chuj łazić z tym telefonem, jak się nie umie. Ej, nie no. Nie, kurwa! No nie! No nie, przecież mi pierdolnie zaraz, kurwa. Szkieletuski robią kąpciu, kąpciu. Udało się.